W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, mój Ojcze, jesteś dla mnie najważniejszy. W Tobie cała moja nadzieja i radość. Bez Twoich codziennych łask dla mnie byłabym niczym. Wszystko, co mam i kim jestem, zawdzięczam Tobie. O wiele łatwiej jest żyć, wiedząc, że jesteś, czuwasz i kochasz mnie najbardziej na świecie. Panie, mimo że boję się wielu rzeczy, czasem ze stresem i obawą patrzę w przyszłość, wiem, że dam sobie radę. Przetrwam każde życiowe zawirowania, bo Ty obdarzasz mnie siłą. W każdym trudnym momencie w moim sercu żyje nadzieja na lepszy czas. Świadomość, że nie pozwolisz, by spotkała mnie krzywda. Cokolwiek się dzieje, wiem, że mogę przeżyć to z Tobą. Dzielić z Tobą wszystko, co przeżywam. Ojcze, Ty codziennie uczysz mnie radości z małych rzeczy. Uczysz wdzięczności za każdy ofiarowany mi dzień. Dziękuję, że pozwalasz mi na chwilę wytchnienia podczas modlitwy, na zatrzymanie się w pędzie i docenienie tego, co naprawdę ważne. Wszystko, co dla mnie najcenniejsze, jest niewidoczne dla oczu. Dałeś mi wszystko, co dobre. Ofiarowałeś każdy mój uśmiech. Boże, do końca mego życia będę Cię wielbić. Jesteś moim Stwórcą, najlepszym opiekunem. Zawierzam Ci swój los, ufając, że przy Tobie zawsze będę bezpieczna. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!